Cześć, witajcie w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Zostawcie już Diablo Immortal i przerzućcie się na coś, co nie będzie od was zdzierało pieniędzy, na przykład median XL, który wczoraj w nocy wystartował z nową wersją gry i nowym sezonem. Zacznijmy może od nowej wersji o numerku 2.3.0, która wprowadziła ogromne usprawnienia do systemu walki wręcz, rework postaci Storm Amazon, przebudowę początkowej fazy gry, duży balans endgame'u wraz z przeróbką zadań. Razem z nowym patchem wystartował także nowy 31 sezon w grze. Zrestartowano postępy, wyczyszczono ekonomię, więc zabawa z median XL rozpocznie się na równych, uczciwych zasadach. Czy można połączyć jakość z popularnością? Okazuje się, że można, czego najlepszym przykładem jest Squad. Ten realistyczny, dojrzały, nastawiony na kooperację MMO FPS przeżywa właśnie najlepsze chwile w swojej historii. Łączna sprzedaż gry przekroczyła właśnie 3 miliony egzemplarzy. Jeśli weźmiemy pod uwagę hardkorowy charakter Squad i to, ile kosztuje kopia gry, od 120 do 180 zł, to naprawdę fantastyczny wynik. Dzienna liczba aktywnych, unikalnych graczy wynosi 192 tysiące. Ostatnio pobito także rekord równocześnie zalogowanych osób na Steamie, który wynosił 26 tysięcy graczy online. Squad może się także pochwalić bardzo wysoką oceną na Steamie. Liczba pozytywnych recenzji to teraz 90%. Niedawno wspominaliśmy Wam o nowych dungeonach w Final Fantasy XIV, jednak warto wspomnieć, że patch 6.2 będzie wprowadzać ogromną zawartość i dungeony to nie jedyna nowość, o jaką Final Fantasy XIV się powiększy. Zacznijmy najpierw od największego dodatku do Final Fantasy XIV, czyli Island Sanctuary, prywatna wyspa, którą każdy otrzyma niezależnie od tego, jaki ma poziom. Cała zawartość będzie oddzielona od reszty gry, własne materiały, waluty i ekwipunek. Przypominać będzie nam ona gry z serii Harvest Moon, sadzenie roślinek, dbanie o zwierzęta, rozbudowa wyspy itd. Sama wyspa ma być ogromna i bardziej skierowana dla graczy solo, ale będziecie mogli zapraszać swoich znajomych na nią. Premiera dodatku 6.2 pod koniec sierpnia, ale Island Sanctuary pojawi się w późniejszych patchach, prawdopodobnie w październiku na 6.25. Nowy patch to również nowe przedmioty. W kolejnej aktualizacji otrzymamy nowe reliktowe bronie, które zdobywamy poprzez serię questów i rozwijamy przez cały okres trwania Endwalkera. Sega pojawiła się na Anime Expo 2022 i oczywiście nie mogło zabraknąć nowych informacji na temat Phantasy Star Online 2 New Genesis. Okazuje się, że ten tytuł zmierza na konsolę PlayStation 4. Chwila, moment, przecież Phantasy Star Online 2 znajduje się już na konsoli PlayStation 4. Tak, ale jedynie dla wersji japońskiej. Kiedy nasza wersja startowała, otrzymaliśmy ją tylko na platformach PC i Xbox. Dopiero teraz po tylu latach gracze globalnej wersji otrzymają możliwość zagrania na konsolach Sony. Nie wiadomo jednak, czy nastąpi port na nowszą generację, czyli PlayStation 5. Nie będziecie musieli długo czekać. Phantasy Star Online 2 New Genesis zadebiutuje na konsolach PlayStation 4 jeszcze tego lata, dokładnie to 31 sierpnia. Nie martwcie się też o zawartość, wystartuje ona wraz z aktualizacją Frozen Resolution oraz z nową klasą Walker. Dodatkowo crossplay pomiędzy wszystkimi platformami będzie możliwy.
Przedwczoraj wieczorem na Steamie miała miejsce premiera nowego MMORPG 2D zatytułowanego Pirate Souls. Jest to niszowa gierka stworzona przez równie niszowe studio Diamond Soul, w której możemy stać się najbardziej poszukiwanym piratem, najsilniejszym łowcą nagród na świecie. Pirate Souls charakteryzuje się prostą, ale bardzo przyjemną w odbiorze grafiką 2D, retro klimatem, ultra niskimi wymaganiami sprzętowymi, otwartym PvP, tysiącami przedmiotów do zdobycia, uczciwym modelem free-to-play, w którym podobno nie ma miejsca na pay to win. Pirate Souls posiada wiele nawiązań do One Piece, chociaż robi to w nienachalny sposób, tak aby nikt nie mógł się przyczepić do praw autorskich. I na tym zakończymy dzisiejsze podsumowanie nowości. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z naszymi kolejnymi materiałami. Do usłyszenia niebawem. Cześć!